Radiowóz uderzył w śmigłowiec LPR na autostradzie A2 i odjechał z miejsca zdarzenia. Tajemniczy wybuch w zakładach zbrojeniowych Mesko w Skarżysku Kamiennej i Marzena Kipiel-Sztuka, znana jako Halinka z Kiepskich, nie żyje. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Witam was w policyjnym przeglądzie tygodnia, który w końcu udało mi się nagrać w poniedziałek, ponieważ nie miałem teraz jakichś ważniejszych wyjazdów i mogłem sobie normalnie wrócić do domu. A my zaczynamy informacją z autostrady A2, gdzie radiowóz uderzył w śmigłowiec LPR. Maszyna wróciła do bazy. Radiowóz uszkodził śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego, który wylądował na miejscu wypadku na autostradzie A2 w Wielkopolsce, ustalił reporter RMF FM. Maszyna po zbadaniu jej stanu przez specjalistów wróciła do bazy. No sytuacja jest o tyle ciekawa, że policjant, który uderzył radiowozem w ten LPR-owski śmigłowiec, chociaż też uderzył, to jest jakby lekkie nadużycie, bo jak ja przeczytałem najpierw ten news, no to wiadomo, myślałem, że Boże, tam jakaś kolizja była, walnął w wirnik radiowozem, jak można nie zauważyć tego, ale okazało się, że to po prostu zahaczył antenami, a ze względu na procedury, które istnieją w lotniczym pogotowiu ratunkowym, to taka maszyna musi być uziemiona, absolutnie nie można ryzykować tutaj jakiegoś uszkodzenia po prostu w locie, no bo wiązałoby się to najprawdopodobniej ze śmiercią załogi i potencjalnego pacjenta, czy nie ma jakichś mikropęknięć na wirnikach i tak dalej, i tak dalej. Do kolizji radiowozu ze śmigłowcem doszło w pobliżu węzła Poznań-Krzesiny. Maszyna LPR została tam wezwana w związku z wypadkiem motocyklisty. Według ustaleń RMF FM, kiedy medycy udzielali pomocy rannemu motocykliście, kierowca policyjnego busa zignorował blokadę, przejechał pod wirnikiem nośnym helikoptera i zaczepił o niego antenami. Na łopatach wirnika są ślady uszkodzeń. Policjant nie zareagował na sygnały pilota i odjechał z miejsca kolizji. Na miejsce przyjechał mechanik, który miał oszacować powstałe uszkodzenia. Dokumentacja fotograficzna i filmowa uszkodzeń została przekazana do serwisu producenta śmigłowca. Mechanik nie stwierdził, by powstałe uszkodzenia uniemożliwiały start śmigłowca. Potwierdził to serwis producenta. Maszyna jest zdolna do lotu. Będziemy zgłaszać zdarzenie do Urzędu Lotnictwa Cywilnego i do Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych, powiedziała rzecznik Lotniczego Pogotowia Ratunkowego Justyna Sochacka. Iwona Liszczyńska z Biura Prasowego Wielkopolskiej Policji poinformowała, że busem jechali policjanci wracający ze służby. No i co teraz może grozić takiemu policjantowi? No wydaje mi się, że jeżeli chodzi o jakąś odpowiedzialność dyscyplinarną w służbie, jeżeli się z tego dobrze wytłumaczy, to raczej nic. Choć wydaje mi się, że tutaj raczej policjant dostanie bona po prostu za kolizję drogową, bo wątpię też, żeby mu to puścili kompletnie płazem. Tak, nawet zaczepienie takimi antenami o cokolwiek, jeżeli powodujemy jakieś uszkodzenia w tym, czy jakieś zagrożenie w ruchu drogowym, no jest traktowane jako kolizja i na 100% tutaj temu policjantowi gdzieś tam po dupie się oberwie, ale jeżeli będzie ogarnięty, jeżeli będzie miał ogarniętego papugę, też zobaczymy, czy to urośnie, znaczy my pewnie już nie zobaczymy, my się już pewnie tego nie dowiemy, urośnie aż do rangi postępowania dyscyplinarnego, czy zakończy się gdzieś na etapie postępowania wyjaśniającego czy sprawdzającego, już nie pamiętam, jak to się nazywa, bo jeżeli tak, no to wtedy może dojść do takiej powiedzmy quasi ugody między przełożonym a policjantem, że dobra, tam stary, ja ci odpuszczam, ale nie robimy z tego postępowania dyscyplinarnego i tam na przykład, nie wiem, będziesz miał wpis do akt na 3 miesiące i potem jakby sytuacja się rozejdzie po kościach. No zobaczymy. Tak jak mówię, najmniejsze takie zdarzenie musi zostać zgłoszone do urzędu, więc tutaj nie można mieć pretensji do LPR-u, że aż tak zareagowali. No bo wiecie, no to nie jest naziemna karetka. Tutaj jak coś się zepsuje, będzie najmniejsza usterka podczas lotu, to ona się może przerodzić po prostu w katastrofę lotniczą i mogą zginąć 4 osoby. Lekarz, ratownik medyczny, pilot śmigłowca i pacjent. Także tutaj trzeba na to chuchać i dmuchać. No w każdym razie wszystkim życzę pozytywnego rozwiązania tej sprawy i domyślam się, jak bardzo zestresowany musi teraz być ten gliniarz. Słuchajcie, przestępcy nie mają absolutnie żadnych skrupułów. Jak widzicie, mogą nawet napaść tak naprawdę na dziecko, ponieważ jak czytamy na kryminalki, 35-letni recydywista napadł z nożem na 16-latkę. Za rozbój z nożem może siedzieć na 20 lat. Policjanci z płockiej komendy zatrzymali sprawcę rozboju, który posługując się nożem groził 16-latce, ukradł jej telefon i żądał pieniędzy. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany, grozi mu do 20 lat pozbawienia wolności. W minioną niedzielę 2.06 policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Płocku zatrzymali 35-letniego sprawcę rozboju. Mężczyzna przy użyciu noża groził 16-latce, zażądał od niej pieniędzy oraz ukradł jej telefon komórkowy. Na szczęście nastolatce udało się uciec dzięki reakcji przechodnia. Gratuluję obywatelskiej postawy, natomiast przestrzegam wszystkich. Ja rozumiem, że to jest jeszcze dziecko, czy tam już no, nastolatka, no ale generalnie jeszcze w świetle prawa dziecko i że trzeba sobie pomagać. Totalnie szanuję decyzję, szanuję tutaj jakby, nie wiem, odwagę, ale pamiętajcie o tym, że ta osoba ma nóż i jest recydywistą i tutaj mogło się zadziać milion różnych rzeczy. No akurat teraz się udało, gość może się przestraszył, może nie wiem, i nie ugodził tamtej osoby, ale zawsze pamiętajcie o tym, że dobry ratownik to żywy ratownik i jeżeli ktoś wam zrobi krzywdę, to już nikomu nigdy nie pomożecie. Także tutaj <laughs> musicie na siebie uważać, nawet w takich sytuacjach, gdzie gdzieś tam trzeba pomóc jakiemuś dziecku, tak just saying. No tutaj faktycznie teraz, jeżeli chodzi o ten rozbój z użyciem niebezpiecznego narzędzia, to te kary się zwiększyły i tutaj akurat tym razem kryminalki mają rację. Do 20 lat pozbawienia wolności grozi za ten czyn, choć wątpię, żeby się sąd odważył wydać taki wyrok, że 20 lat pozbawienia wolności, chociaż to był jakiś recydywista. Jeżeli popełnił podobne lub takie samo przestępstwo, no to wtedy faktycznie ten wyrok może być większy i też nie liczyłbym na to, żeby gość nie dostał bezwzględnego pozbawienia wolności, bo to jest po pierwsze jedno z cięższych przestępstw w kodeksie karnym, po drugie no tutaj mieliśmy nieletniego pokrzywdzonego. Tutaj tylko króciutko, bo robiłem o tym osobny film, nie wiem czy pamiętacie, ale 3 polskich żołnierzy zostało zatrzymanych przez funkcjonariuszy żandarmerii wojskowej na granicy za to, że de facto bronili naszych granic. Tutaj był taki news, że Borys Budka tam się bardzo tym obruszył. Zatrzymanie żołnierzy na granicy powinny polecieć głowy. No ja już się wypowiadałem na temat i PiSu i PO w tym całej tam, nie wiem, szarpaninie na granicy, bo tutaj inaczej tego chyba nazwać na ten moment nie można, bo policjantom ogranicza się ich możliwości obrony i po prostu robicie w tym momencie z policjantów sebiksów pod remizą, bo oni nie mogą się w żaden cywilizowany sposób bronić, mają tylko swoje tarcze ewentualnie i pałki, bo zabieracie im broń, choć teraz z tego co słyszałem, ktoś tam się zesrał i jednak osobistą broń policjantom wydali po tym, jak tam zrobiliśmy trochę szumu, więc może się nawet do tego trochę przyczyniłem.
O, jaki ty kurwa mądry jesteś.
Ale no, jeżeli chcecie coś więcej się dowiedzieć, to zapraszam po prostu na mój dedykowany film o tym. W Stęszewie miała miejsce bardzo duża tragedia, ponieważ śmierć poniosła cała rodzina, słuchajcie. Tragedia w jednym z domów w Stęszewie. Chodzi o całą rodzinę. W Stęszewie, województwo wielkopolskie, znaleziono ciała trzech osób. 52-letniej kobiety, 54-letniego mężczyzny oraz ich 29-letniego syna. Policję powiadomiła córka pary oraz jej partner. Na miejscu pracują śledczy. A dlaczego się to stało? No stało się to dlatego, że najprawdopodobniej doszło tam do odebrania życia rodzicom, a potem ten mężczyzna miał samemu sobie życie odebrać. Wstępne ustalenia wskazują na to, że doszło do zabójstwa 52-letniej kobiety oraz 54-letniego mężczyzny. Ofiary znaleziono z ranami ciętymi i kutymi. 29-letni syn pary popełnił samobójstwo, podała policjantka. Dodała, że na miejscu ujawnione zostało narzędzie, którym dokonano czynu. Dom był zamknięty od wewnątrz, ofiary znalazła córka pary i jej partner. No sprawa straszna, jeżeli by tam mężczyzna żył, no to groziłoby mu nawet dożywotnie pozbawienie wolności albo 30 lat pozbawienia wolności za taki czyn. No tutaj jest to ujemna przesłanka procesowa, jeżeli sprawca już nie żyje, więc tutaj śledztwo na pewno będzie umorzone, ale nie jestem nawet w stanie sobie wyobrazić, co musi czuć ta kobieta, która straciła w jednej chwili całą swoją rodzinę, matkę, ojca i brata. Czy pamiętacie pana sędziego, który postanowił znaleźć azyl polityczny na Białorusi, bo tak strasznie go w tej Polsce prześladowali, więc postanowił wyjechać sobie do Białorusi i tam szukać spokoju ducha. Jest to pan Tomasz Szmydt, no i właśnie dostaliśmy informację, że jest na niego wystawiona ENA. A czym jest ENA? Już wam tłumaczę. Jest europejski nakaz aresztowania Tomasza Szmydta. Sąd Okręgowy w Warszawie wydał europejski nakaz aresztowania za podejrzanym o szpiegostwo Tomaszem Szmydtem, poinformowała prokuratura krajowa. A sprawa jest o tyle dziwna, że tutaj Interpol odmówił ścigania Tomasza Szmydta swoją czerwoną notą. Tomasz Szmydt, były sędzia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, na początku maja uciekł na Białoruś i poprosił tam o azyl polityczny. Szmydt od czasu wyjazdu do Mińska stał się narzędziem białoruskiej propagandy, występując na konferencjach prasowych, składając oświadczenia oskarżające polskie władze oraz publikując treści w mediach społecznościowych. 4 czerwca Interpol odmówił ścigania czerwoną notą Tomasza Szmydta. Fakt jest taki, że bardzo ciężko jest uzyskać od Interpolu tą czerwoną notę, ale jest parę osób w Polsce, które dostały czerwoną notę Interpolu, między innymi Jacek Jaworek jest poszukiwany czerwoną notą Interpolu. No jak widzimy, szpiegostwo jeszcze nie jest czymś, czym Interpol chciałby się zająć i tutaj no, nie ma co mieć pretensje do Interpolu, oni też mają jakieś tam swoje wewnętrzne procedury. Zobaczymy, może w końcu tą czerwoną notę uda się uzyskać. I to jest news, którego do końca nie rozumiem, bo tutaj albo Polsat News nie dotarł do wszystkich informacji, albo jest to jakieś przekłamanie, bo możemy sobie przeczytać o tym, że przekroczył prędkość i zignorował policję. W domu czekał go potężny mandat, czyli Pierwsze, co mi się tutaj wrzuca w oczy, mówię, ok, czyli gość nie zatrzymał się do kontroli i popełnił przestępstwo, więc dlaczego sam mandat? No i jak czytamy sobie dalej, funkcjonariusze zasygnalizowali, że chcą go zatrzymać do kontroli, jednak kierujący to zlekceważył i pojechał dalej. W związku z tym policjanci sprawdzili po danych rejestracyjnych, gdzie mieszka i pojechali pod wskazany adres. Na miejscu zastali 23-latka, który był zdziwiony widokiem policjantów przed swoim domem. Mimo to przyznał się, że to on kierował wówczas Audi. Za niezatrzymanie się do kontroli i przekroczenie prędkości otrzymał mandat w łącznej kwocie 7000 zł, a na jego konto wpłynęło 26 punktów karnych. No dobra, tylko że jeżeli przeczytamy sobie artykuł 178b kodeksu karnego, no to możemy sobie przeczytać, że kto pomimo wydania przez osobę uprawnioną do kontroli ruchu drogowego, poruszającą się pojazdem lub znajdującą się na statku wodnym albo powietrznym przy użyciu sygnałów dźwiękowych i świetlnych polecenia zatrzymania pojazdu mechanicznego nie zatrzymuje się niezwłocznie pojazdu i kontynuuje jazdę, podlega karze pozbawienia wolności do 5 lat. Więc dlaczego tutaj nie ma mowy w ogóle o tym, że gość może nie został zatrzymany, ale żeby mu było wydane jakieś wezwanie, żeby się stawił na jakieś przedstawienie zarzutów czy przesłuchanie, no według mnie popełnił przestępstwo, więc albo tutaj ktoś się do końca nie dowiedział, albo jest jakieś przekłamanie z tą całą sprawą. No i odeszła kolejna wielka osoba dla polskiej kinematografii, mianowicie pani, która była znana z roli Halinki Kiepskiej, na pewno panią kojarzycie, jeżeli jesteście gdzieś tam 90sowymi dzieciakami, tak jak ja, ponieważ chodzi o panią Marzenę Kipiel-Sztukę, znaną właśnie z Świata według Kiepskich. Grabowski publicznie pożegnał Kipiel-Sztukę, wspomniał o jej chorobie, to nie jest wiek, kiedy się umiera. Andrzej Grabowski po niespodziewanym odejściu Marzeny Kipiel-Sztuki publicznie ją pożegnał. Aktor ze Świata według Kiepskich ma dobre wspomnienia z pracy związane z koleżanką po fachu. Ależ słowa. I tutaj pan powiedział takie słowa, że aż szczerze mówiąc się wzruszyłem, jak to przeczytałem. Widziałem, że z Marzeną nie jest dobrze, ale myślałem, że z tego wyjdzie. W końcu była młodą osobą. Miała 58 lat. Za parę miesięcy skończyłaby 59. To nie jest wiek, kiedy się umiera. No bardzo szkoda, bardzo szkoda, bo dosłownie kilkanaście dni temu pożegnaliśmy pana Siarę z Pitbulla, czyli pana Rewińskiego. Teraz odeszła Marzena Kipiel-Sztuka, no mam nadzieję, że ten rok będzie już łaskawy i po prostu nie zabierze nam żadnego wielkiego aktora i żadnej wielkiej osoby ze świata polskiej popkultury, bo no już dość po prostu. Roku 2024 już dość, już koniec.
Dość.
Pewna ukraińska para wplątała się w kłopoty, właściwie to jedna z osób z tego małżeństwa, ponieważ pan znalazł bardzo ciekawy sposób na ograniczanie żonie tego, żeby jeździła po pijaku. Bardzo ciekawy, aczkolwiek nieskuteczny. Zdjął tablicę, żeby żona nie jeździła po pijaku. Nic to nie dało. 35-latka wsiadła za kółko. 35-latka w niedzielny wieczór zadzwoniła na numer alarmowy 112 i zgłosiła kradzież tablic rejestracyjnych. Jak się okazało, tablicę zdemontował mąż zgłaszającej, by ta nie jeździła pod wpływem alkoholu. Policjanci zatrzymali 35-latkę, a badanie alkomatem wykazało, że ma ona w organizmie 2 promile alkoholu. No i to właśnie pokazuje skalę problemu z tą używką w całej Polsce, bo ogarnijcie to, jak trzeba być zdesperowanym, żeby świadomie sobie popełniać przestępstwo, pomimo tego, że jestem pewien, że to nie jest jej pierwszy raz, bo jeżeli by to był jej pierwszy raz, to pewnie mąż poprzestałby na tym, żeby tam, nie wiem, jakoś ją no po prostu opieprzyć, czy z nią porozmawiać, a jeżeli facet posuwa się do tego, że zabiera z samochodu tablice rejestracyjne, mając nadzieję, że żona nie wsiądzie wtedy za kółko, a ona nawet jest tak zdesperowana, że podejrzewam jechać po alkohol, że wsiada, mając 2 promile w dupie, wsiada do auta, które nie ma tablic rejestracyjnych, z kilometra widać, że coś jest nie tak i na 100% jak będzie jechała policja, albo na 99% będzie jechała policja, to zatrzymają ją do kontroli, bo auto jedzie bez tablic, to już naprawdę jest coś grubego i tutaj trzeba się zastanowić nad jakimś poważniejszym leczeniem. I tutaj po prostu chyba największy kasztan tego tygodnia, nagrywałem o nim przed chwilą TikToka i Shortsa, bo to, że ja wam opowiadałem o tym, że kiedyś chłop do nas przyszedł na komisariat, to nie raz była taka sytuacja, sprawdzić, czy nie jest poszukiwany, albo się przyznać, że jest i że on już nie chce po prostu się więcej ukrywać, bo mu to siada na psychę, to jest jedno. Ale tutaj gość wspiął się na kolejny level, ponieważ okazało się, że nie tylko jest poszukiwany, ale jeszcze miał coś przy sobie, że tak powiem. Przyjechał na komendę zapytać, czy jest poszukiwany. Okazało się, że tak i ma narkotyki przy sobie. Policjanci z komendy powiatowej w Górze zatrzymali mężczyznę, który przyjechał do jednostki na rowerze pod wpływem alkoholu z w kieszeni. Chciał sprawdzić, czy jest poszukiwany, teraz usłyszy zarzuty. No i teraz pan został zatrzymany, bo okazało się, że po pierwsze ma prawie 3 promile alkoholu, jak przyjechał na tym rowerze, po drugie faktycznie okazało się, że jest poszukiwany, no i jak dyżurny go zaprosił do siebie, zbadał go alkomatem, no to faktycznie wyskoczyło, że jest poszukiwany, więc policjanci go zatrzymali, no i standardowo kontrola osobista, czy tam przeszukanie i w toku przeszukania okazało się, że ma przy sobie metę.
Debil jesteś.
Więc pan, myślę, coś sobie jeszcze do tej swojej odsiadki dołoży. No, gratuluję polotu. No i główny news dzisiejszego przeglądu tygodnia, ponieważ jest to news mocno niepokojący, bo mamy za naszą wschodnią granicą pełnoskalowy konflikt zbrojny. Przed chwilą okazało się, że do tych wszystkich pożarów w Warszawie mogły dołożyć się białoruskie służby. No a teraz mamy wybuch w fabryce amunicji, gdzie produkujemy m.in. pioruny, produkujemy spajki, czyli takie nasze czołowe zestawy do zwalczania samolotów i celów opancerzonych, które eksportujemy m.in. też do innych krajów NATO. Wybuch w zakładach zbrojeniowych Mesko. Jest ofiara śmiertelna. Eksplozja w zakładach zbrojeniowych Mesko w Skarżysku Kamiennej, województwo świętokrzyskie. W wyniku wybuchu doszło do pożaru, jest ofiara śmiertelna. Podkomisarz Jarosław Gwóźdź z KPP w Skarżysku Kamiennej poinformował w rozmowie z Interią, że do wybuchu, a następnie pożaru doszło w poniedziałek przed południem w jednej z hal magazynowych zakładu. W momencie eksplozji w hali miały znajdować się 3 osoby, z czego 2 wyszły z budynku o własnych siłach. Niestety jest jedna ofiara śmiertelna. W wyniku zdarzenia zginął 59-letni pracownik zakładów, przekazał. Jak dodał, na miejscu są policjanci, którzy pod nadzorem prokuratora będą wyjaśniali okoliczności tej tragedii. Na miejscu pracuje zakładowa służba ratownicza. Jak dowiedział się Polsat News, nie chciała ona pomocy od miejscowych strażaków ze Skarżyska Kamiennej. No i tutaj mamy właśnie tą informację, że Mesko ma już 100 lat doświadczenia, produkuje m.in. spajki, pioruny i te wszystkie inne zaawansowane technologie. Również tego akurat nie było tutaj napisane, ale amunicję podkalibrową do czołgów, no wiele, wiele różnych rzeczy.
Więc jest to no, takie zdarzenie, gdzie na pewno będzie zainteresowane nim ABW, pewnie SKW, co tam się stało. No bo tutaj faktycznie mogło dojść do zwykłego jakiegoś zaniedbania, błędu ludzkiego, czy po prostu zwykłego wypadku i raczej bym się skłaniał ku temu, bo podejrzewam, że jeżeli służby obcego kraju robiłyby tutaj jakieś działania nieregularne, to pewnie zrobiłyby to na większą skalę, a nie po to, żeby po prostu był jakiś drobny pożar i zginął jeden pracownik. Natomiast no, na 100% będzie tutaj jakieś zainteresowanie tematem. Jestem pewien, że teraz tam jest kupa pracy i ze strony służb specjalnych, i ze strony policji. Nie chcę w ogóle wiedzieć, ile tam jest roboty przy oględzinach, bo jak wiecie, ja pracowałem kiedyś w kryminalnym i też te oględziny swoją drogą musiałem robić. Ja już dzisiaj o godzinie 20 zapraszam Was na streama na mój kanał na Twitchu. Link do tego będziecie mieli oczywiście w podpiętym komentarzu i w opisie filmu. Zapraszam na kanał Szoterski Bagieta Live, który jest objęty moim oficjalnym patronatem, na mojego TikToka, na grupę na Facebooku Piekarnia Sierżanta. Trzymajcie się i cześć.